Hej, witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku zapraszam do haulu zakupowego z Lidla. W Lidlu dawno nie byłam. Dzisiaj zrobiłam spore zakupy, ponieważ wydałam sto sześćdziesiąt euro i w tym mam e, takich różnych e, przekąsek, sporo mięsa, bo wszystko nam się pokończyło. Dzisiaj może zacznę właśnie od takich bardziej niezdrowych rzeczy. Tutaj mam mm, zakupioną pizzę La Bella Gigante, to jest pizza lidlowska, dwa osiemdziesiąt dziewięć. Tutaj wzięłam salami i dwa razy margaritę. Muszę powiedzieć, że ta, ta, ta salami, ta pizza jest jedna z lepszych pizz y, takich sklepko, sklepowych. Jest bardzo dobra, naprawdę polecam. Y, tutaj kupiłam czekoladę moją ulubioną, Grenada. Tutaj wzięłam czterdzieści sześć procent kakao i jedną y, sześćdziesiąt procent. Bardzo dobre czekolady, one są po euro dwadzieścia dziewięć każda jedna i tam jeszcze jest jakaś jedna chyba z, z siedemdziesiąt procent albo osiemdziesiąt procent kakao, już nie pamiętam. Dalej tutaj mam takie ba-, mniej niezdrowe, bardziej niezdrowe rzeczy, więc tak. Kupiłam popcorn do mikrofali. E, takie rzeczy w ogóle nie kupujemy, nie wiem kiedy kupiłam ostatnio popcorn do mikrofali, chyba z dziesięć lat temu. E, to było ci na promocji za sześćdziesiąt dziewięć eurocentów. E, następnie wzięłam chipsy solone za, będę szeleściła, euro czterdzieści dziewięć i takie najzwyklejsze paprykowe za euro, e, bez centa. Następnie wzięłam takie, ym, takie ciasteczka, już takie, no nie aż tak niezdrowe, to są karme-, z karmelem i z tym, z gorzką czekoladą, bardzo dobre, euro pięćdziesiąt osiem. Następnie wzięłam orzeszki takie solone, ziemne za euro dwadzieścia dziewięć i tu mam jeszcze takie jedne pikantne za euro bez centa. Tutaj mam tego sto pięćdziesiąt gram, natomiast tych solonych było dwieście. Tutaj wzięłam kukurydziane chrupki bio, to są euro bez centa, kosztują takie chrupki w Lidlu. I dzisiaj był ogólnie, w ogóle, znaczy nie wiem czy dzisiaj, ale na półkach było sporo produktów takich włoskich. Wzięłam grissini za euro sześćdziesiąt dziewięć, tu jest z oliwą. Dobry skład, sprawdzałam, więc to się nadaje do jedzenia tak normalnie. Nie musi być do tego weekend, że tak powiem. Tutaj dalej mam e, taką bagietkę do zapiekania, to jest akurat z ziołami, ponieważ nie było ta z czosnkiem. Tu wzięłam dwie sztuki, taka jedna bagietka kosztuje euro bez centa. E, wzięłam ryż, ponieważ nam się już pokończył. To jest ryż jaśminowy, on był dzisiaj na promocji za euro osiemdziesiąt dziewięć kilo. I tutaj wzięłam również ryż do risotto, natomiast ten ryż do risotto kilogram kosztuje prawie pięć euro. No ja bym wolała takie mniejsze opakowanie za niższą cenę, natomiast nie znalazłam nigdzie ani w Aldim, ani w Netto, więc kupiłam już ten, bo po ostatnio bardzo posmakował się nam makaron z warzywami, takie risotto.
Makaron, ryż z warzywami. Następnie tutaj mam, może śmietana. Śmietana taka do ubijania, do ciasta za euro bez centa. Tutaj wzięłam dwa opakowania. Następnie mam tutaj taką salami suchą. To jest akurat z półki, nie z lodówki. Taka salami dwieście pięćdziesiąt gram kosztowała, ona chyba dwa osiemdziesiąt dziewięć, ale tego nigdy nie próbowałam, więc nie wiem, jak to smakuje. Tu następnie mam herbatę Earl Grey za euro, ona chyba euro dwadzieścia kosztowała i rumianek za siedemdziesiąt dziewięć eurocentów. Tutaj dalej mam mleko bio, euro dwadzieścia pięć, dwa opakowania i mleko, znaczy no napój migdałowy za euro trzydzieści pięć, bez dodatkowego cukru. Drożdże oczywiście wzięłam też jedne do pizzy piętnaście eurocentów i dzisiaj wzięłam dżemy. Wzięłam trzy sztuki, ponieważ najpierw wspomniałam, dawno w Lidlu nie byłam, już wolałam kupić, bo nie wiem, kiedy pojadę następnym razem. Więc tak, tutaj mamy wiśniowy, tutaj mamy brzoskwinie i wzięłam jeszcze truskawkę. Te dżemy są bardzo dobre, ponieważ one mają siedemdziesiąt pięć procent zawartości owoców, mają mniej cukru, no i są bardzo dobre w smaku. I to kosztuje euro dwadzieścia pięć, natomiast jego tutaj jest ile? dwieście pięćdziesiąt gramów takiego dżemu. Tutaj dalej mamy sery. Ten z brie, czyli brie, czyli teraz jak to się nazywa? No, wiecie co, nie pamiętam, jak ten ser się nazywa po polsku. Znaczy to brie, to będzie ser... Wiecie co, no nie pamiętam, ale pewnie wy każdy wie, o co chodzi, jaki to jest ser. Więc ten ser kosztował prawie dwa euro. No akurat tego nie kupowałam, zawsze kupuję w Aldi. Więc jeden ser, tutaj mam następny ser taki właśnie z tych y, włoskiej półki Italiamo. Y, tego sera także nigdy nie próbowałam, nie wiem, to było za euro osiemdziesiąt dziewięć, sto czterdzieści gramów. Tutaj taki właśnie lildowski Milbona Tilsiter za dwa osiemdziesiąt dziewięć, czterysta gramów. I dzisiaj był bio na promocji za euro osiemdziesiąt dziewięć, to wzięłam dwa. Ten Gouda i ten taki maślany. Następnie z tego właśnie włoskiego tygodnia wzięłam również bufale euro siedemdziesiąt dziewięć. I tutaj jeszcze z tego tygodnia wzięłam taką um, um, wieprzo, wie, nie wieprzowiną, no taką szynkę właśnie z wieprzowiny. I to było za dwa osiemdziesiąt dziewięć, sto pięćdziesiąt gramów. E, tutaj również taka salami, e, też taka z tego tygodnia włoskiego, tylko teraz nie wiem, czy to było dwa trzydzieści czy dwa osiemdziesiąt, no ale coś takiego to kosztowało, bo wiecie co, kupiłam dzisiaj no, wiele nowych produktów i tych cen tak nie zapamiętałam dzisiaj dobrze. I tu takie tradycyjne to salami zawsze kupuję w, w Lidlu, czy na pizzę, czy na zapiekanki, właśnie dwa zero pięć, sto trzydzieści gramów i tego wzięłam dzisiaj aż trzy opakowania. Następnie tutaj mam jeszcze taki, dalej takie jogurty, więc tak, tu mam, na próbę wzięłam waniliowy, euro dwadzieścia pięć bio czterysta gramów, tego nigdy jeszcze nie próbowałam. Tutaj taki mamy ser taki kanapkowy, naturalny, to euro czterdzieści dziewięć dwieście gramów. I tu taki zwykły, naturalny, On euro piętnaście kosztuje, też czterysta gramów. Pieprz siedemdziesiąt dziewięć eurocentów, również fasolka czerwona też siedemdziesiąt dziewięć eurocentów. Wzięłam sos do makaronu euro czterdzieści dziewięć. Co tutaj dalej? No jak wspomniałam, musiałam kupić trochę mięsa, bo my już nic nie mamy w lodówce. Wzięłam skrzydełka bio, takie skrzydełka kosztowały trzy dziewiętnaście, do jakiej zupy myślę, że to po prostu to wykorzystam. E, tutaj wzięłam e, sznicel, czyli te mm, kawałki już takie gotowe na kotleta. To są akurat indyk. To kosztowało pięć euro bez centa. Tu mamy tego pół kilo. Następnie wzięłam mięso mielone dla chłopaków. To jest tak miks wieprzowina i wołowina. Natomiast tutaj, bo tego osiemset gram, to, osiemset gramów to prawie sześć euro, tam pięć chyba siedemdziesiąt dziewięć, coś takiego to kosztowało. I jeszcze wzięłam dwa razy piersi. Takie piersi prawie sześć euro. No właśnie, to jest cena nawet pięćdziesiąt dziewięć za kilogram, więc wzięłam dwa opakowania, mam taki zapas, dłuższy zapas, ponieważ my dużo mięsa ogólnie nie jemy, więc to myślę, że to, to spokojnie na dwa tygodnie nam starczy to mięso. I teraz tak, dalej mozzarella do pizzy to było za y, dwa euro bez centa, mąka sześćdziesiąt pięć eurocentów, chleb. Chleb taki tostowy euro dziewiętnaście, to taki wzięłam na kanapki wieloziarnisty, to za dwa euro bez centa. No to jeszcze kupiłam bułki, ale już je gdzieś zostawiłam, nie wiem gdzie. Natomiast ten, taka jedna tylko uwaga, w Lidlu nie ma przy chlebach składu. Natomiast w Netto czy w Aldi można ten skład sobie poczytać dokładnie, co jest w każdym chlebie, bo nie każdy chleb będzie miał dobry skład i to trochę mnie denerwuje, ponieważ tak naprawdę nie wiem, co kupuję. No ale chleb sam sobie jest dobry, smakuje, więc to polecam. Tu mam dalej jeszcze masło takie zwykłe Milbona, dwa razy euro sześćdziesiąt dziewięć. I teraz już tutaj mam takie rzeczy chemiczne, kosmetyczne, owoce, warzywa. Chusteczki ym, na mokro toaletowe, tutaj mam dwie, pa dwie paczki, to jest shea, masło shea i aloes i rumianek, euro dwadzieścia pięć. Aha, jeszcze jajka zaplątały się, trzy dwadzieścia dziewięć, bio, dwa opakowania dzisiaj wzięłam. I teraz tak, trochę chemii, więc tutaj najpierw zacznę może z takich kosmetycznych spraw. Tu dzisiaj zauważyłam na półce na dziale dziecięcym Optisana. Tutaj jest taka maść ochronna, na, ochronna Pantenol. To ma w składzie właśnie pantenol, masło migdałowe, masło shea. Skład ma całkiem fajny. I tylko to jest tak, siedemdziesiąt pięć mililitrów, to kosztowało niecałe dwa euro. Nie wiem, czy to będę używała na twarz, na przykład na ręce, czy na jakieś bardzo przesuszone, nie wiem, jak łokcie, czy coś takiego, ale to może być całkiem fajne. Dam znać, jak to się będzie sprawowało. I to trzeba w ciągu dziewięciu miesięcy od otwarcia zużyć. Może być coś fajnego. No zobaczymy. Następnie wzięłam witaminę D.
T trzy plus K to było akurat y, za dwa euro bez centa na trzydzieści tabletek. Właśnie moja się już skończyła, więc już coś wzięłam. Na razie wzięłam jedno opakowanie, sprawdzę właśnie, nie wiem, czy to jest y, w oleju, czy coś. No nie wiem, tak czy siak zobaczymy, jak to będzie się sprawowało, dam znać, czy się w ogóle to opłaca i tak dalej. Tutaj kupiłam takie chusteczki do kuchni, czy do łazienki, do czyszczenia, to dwa euro bez centa, bardzo dobre, polecam. A tutaj jeszcze olejek do oczu, znaczy, o, tak, to jest płyn do, do zmywania makijażu z olejkiem, euro bez centa, polecam, również bardzo dobry. Dzisiaj wzięłam na próbę kostkę z W pięć. Nigdy nie miałam tych kostek jeszcze właśnie do toalety z Lidla, więc dzisiaj wzięłam. To nie drogie, bo dwie kostki były tylko za euro, więc zobaczymy, to się będzie sprawdzało. Następnie wzięłam jeden płyn do prania y, Kyschel, Kuschelweich. To było za euro trzydzieści dziewięć na promocji. I wzięłam dzisiaj również mój ulubiony żel z Lidla do prania Maxi Trap. cztery euro bez centa, bardzo dobry, polecam. Więc tak, już przechodzimy do owoców i warzyw, bo dzisiaj te zakupy były naprawdę bardzo duże. I się już trochę rozgadałam. Więc tak, tutaj będę miała fasolkę szparagową. To jest mrożone, dwa dziewiętnaście. Tutaj mamy ile tego pewnie z kilogram. Kilo chciałam jeszcze brokuła mrożonego, ale nie było. Ogórek euro zero dziewięć, sałata ta w takim korzeniu euro pięćdziesiąt dziewięć, gruszki na promocji dzisiaj kilogram euro siedemdziesiąt dziewięć, paprykę tylko jedna, papryka dzisiaj była za, na, nie, nie było dzisiaj promocji, trzy trzydzieści trzy za kilo, za kilogram, mandarynki euro dziewięćdziesiąt dziewięć, tylko wiecie co, za, y, to jest ile kilo, tylko wzięłam z, z, z dziurą, więc nie wiem, czy nie zgubiłam gdzieś po drodze, no ale tak czy siak mandarynki są. Dzisiaj były na promocji te borówki za dwa trzydzieści dziewięć. Tu pewnie mamy z trzy, nie, dwieście pięćdziesiąt gramów, więc dzisiaj wziąłem jedno opakowanie, bo nie wiem, czy nie, nie będą kwaśne. Małe pomidorki na promocji za dwa euro bez centa. Sałata rzymska. Natomiast dzisiaj wzięłam euro czterdzieści dziewięć, taka jedna duża sztuka. Wzięłam dwie sztuki, tylko nie wiem, już chyba jedną, drugą dam. Yy, śwince. Natomiast wzięłam dzisiaj to, ponieważ ta mała rzymska, dwie sztuki za euro dwadzieścia dziewięć była tak malutka. No jedna trzecia tej jednej dużej, więc stwierdziłam, że to się po prostu nie opłaca. E, dalej były te, e, to są te, Boże, dzisiaj, dzisiaj mi brakuje po prostu słów, e, nie mogę się wysłowić porządnie. No pieczarki brązowe dwa trzydzieści dziewięć, e, banany za euro dwadzieścia dwa kilo i ziemniaczki bio. Tutaj mamy tego ile? Półtora kilo, dwa sześćdziesiąt dziewięć. Kupuję buraki, ziemniaki bio, ponieważ nam bardziej smakują i my dużo ziemniaków nie jemy i potem po prostu one mi się marnują. Tutaj jeszcze kupiłam pietruszkę za euro bez centa, ale chyba już ją dałam śwince, bo on taki cię bardzo głodny był, biedny. No dobrze, więc tak, to będzie już wszystko na dzień dzisiejszy. Jak widać, te zakupy dzisiaj dosyć ogromne. Ledwo to się dzisiaj zmieściłam do auta z tymi zakupami. Dziękuję serdecznie za oglądanie, za wszelkie komentarze i widzimy się następnym razem. Pa!